Happy birthday, Małgorzata. Happy, happy birthday. Happy birthday, Małgorzata. Happy birthday. Happy B-Day, Małgorzata. Happy, happy B-Day. Happy B-Day, Małgorzata. Oh, yeah. Feliz cumpleaños, Małgorzata. My dog says to you, Małgorzata. My dog says, oh, Małgorzata, birthday, birthday, Małgorzata. Happy B-Day, happy B-Day, Małgorzata. Feliz cumpleaños, Małgorzata, yeah.
Kochana Gosiu, mamy dla Ciebie małą niespodziankę. Wspólnie z przyjaciółmi i rodziną przygotowaliśmy dla Ciebie mały prezent. Miłego oglądania i wszystkiego najlepszego.
Cześć Gosiu, z okazji Twoich osiemnastych urodzin chcielibyśmy Ci życzyć
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
i czego tylko sobie zapragniesz, spełnienia marzeń.
Wszystkiego najlepszego.
Gosia, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. A jak spojrzysz za moje plecy, to zobaczysz nasze piękne miasto Olsztyn. Buziaki.
Małgosiu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Jesteśmy w Szwajcarii. Do zobaczenia w Doha.
Cześć Gosia, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Ode mnie i od Leszka.
Kochana Gosiu, w dniu dzisiejszym masz urodziny. Chyba osiemnaste, ale kto by to tam liczył. Gosiaczku, nigdy się nie zmieniaj, dużo zdrówka i spełnienia marzeń, bo to najważniejsze, a wszystko inne to z czasem przyjdzie. Strasznie, strasznie cię ściskam gorąco, całuję, buziaki.
Gosiu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Kto ma dzisiaj urodziny? Kto ma dzisiaj urodziny? Kto ma dzisiaj urodziny? Hej!
Gosiak! Ja nie wiem nawet, gdzie tu jest. Ja nic nie na, nagrywałem. Aha, dobra, tu. Eee, zdrówka życzę. I wszystkiego, samych najlepszości. Czego tam sobie tylko zapragniesz. Tak, życzę. To ja, Tomasz Żurek, buziaki.
Hi there, my dear Gosia, I would like to congratulate you with your birthday. Stay as much beautiful and kind as you are now. I wish you to live a hundred years. My best, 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 best wishes, and see you soon. I love you.
Z okazji Twoich urodzin, Gosiu. Wszystkiego naj, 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 najlepszego, samych wspaniałości, miliona podróży w najpiękniejsze miejsca na świecie z jakże dalekiego Kasia Buziaczki, pa pa!
Omanu. I Michał.
Kochana nasza nietuzinkowa córeczko, jesteśmy szczęśliwi, że w tym dniu dzięki Dominice możemy być razem z Tobą, bo dla nas to szczególny dzień i cieszymy się, że właśnie dzisiaj możemy Ci powiedzieć, jak bardzo Cię kochamy i życzymy, żebyś dalej spełniała swoje marzenia i była taką ciekawą świata i ludzi osobą, życzliwą i dobrą. Bardzo Cię kochamy, bardzo.
No, niech ci czas biegnie bez stresów, od sukcesu do sukcesu. Pozdrowienia z Olsztyna.
Pa, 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 kochana. Pa, pa, pa. Całujemy mocno i czekamy na Ciebie w Olsztynie.
A, trzy, dwa, jeden, kamera, akcja!
Gosiu, z okazji urodzin chcielibyśmy życzyć Ci wszystkiego, co najlepsze. Dużo miłości, spełnienia wszystkich marzeń.
Tak, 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 tak. Słuchaj, ja jako starszy brat ci tutaj życzę przede wszystkim wielu, wielu fajnych rekinów. To znaczy takich z jednej strony drapieżnych, a z drugiej strony o dobrym sercu. Tak właśnie.
No, wielu przygód, ale takich, które się będą kończyć happy endem.
No, przy, przy, właśnie, z przygód zawsze, zawsze z happy endem, dokładnie, <laughs> też z rekinami, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Też z rekinami. No i dużo pasji, inspiracji, odwagi w, pod- w zdobywaniu świata. Żeby nigdy Ci się ta odwaga i determinacja nie skończyła.
Tak, żeby, tak, właśnie, właśnie, żebyś się otaczała zajebistymi ludźmi cały czas, którzy cię będą tutaj, wiesz, wspierać w inspiracjach twoich, tak, żeby wszystko było dobrze, żeby cię po prostu twoje pasje, wiesz, nie podgrzewali, żeby, kurczę, cię nie hamowali, żeby było wszystko naprawdę dobrze, tak.
To w Tobie kochamy i uwielbiamy. Tak, żeby byli prawdzi- prawdziwymi przyjaciółmi, tak?
Prawdziwymi przyjaciółmi, tak, tak, dokładnie.
Którzy będą Cię nie tylko inspirować, ale też wspierać we wszystkich Twoich najbardziej zwariowanych, szalonych pomysłach.
No, tych tam, z tych szalon, albo z tych turbo szalonych, to żeby cię tam trochę, żeby cię trochę, ja jako starszy brat, żeby z tych turbo szalonych tak troszeczkę właśnie, to że bez turbo, bez turbo, tak, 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 tak.
Tak, tych najbardziej szalonych!
No, no, dokładnie. Słuchaj, Gosiaczku, i tak, żebyśmy mieli zawsze czas, żeby po prostu razem spędzać czas w dobrych miejscach, wakacyjnie i niewakacyjnie. A jeśli chodzi o wakacyjnie, to żeby było naprawdę w super, w super, w super ech, miejscach, tak jak to było na Borneo ostatnio, bo po prostu chyba się wszystko udało, było po prostu ekstra. Strasznie Ci dziękujemy za to i po prostu to był naprawdę bardzo, bardzo dobry czas, wiesz?
No i tak odnośnie dobrego czasu, to żebyś zawsze była takim naszym magicznym, zwariowanym jednorożcem, jak ten z Wyspy Syren.
Właśnie, zwa- zwariowany jednorożec. No taki magiczny, <laughs> magiczny, dokładnie.
Magiczny i bajkowy. Bo to, to nam najbardziej zostało w pamięci z tej wyprawy.
Bardzo, bardzo Ci dziękujemy.
No. No, całujemy cię mocno, kochana. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.
Kochana Gosiu, z okazji Twoich urodzin chciałam Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Spełniaj się, podróżuj, popatrz. Podróżuj po tym pięknym, dużym świecie, zwiedzaj te zakątki odległe, poznawaj je, otaczaj się dobrymi ludźmi, uśmiechaj się, miej słońce na co dzień i dużo dobroci w sercu. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pa kochana, całuję Cię z Polski.
Witam serdecznie z wyspy Lesbos. Gosia. Podróżniczka, pisarka, stewardesa, F jeden czy F jeden, chciałoby się powiedzieć, kucharka, fitness girl, joginka, do tego obiekt marzeń milionów mężczyzn. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i uporu w dążeniu do spełniania marzeń. Do tego, jeśli chodzi o znajdywanie rzeczy w wannie, następnym razem życzę Ci, żeby jedyne co znajdziesz, to był młody, przystojny pan z butelką szampana czekający na Ciebie, a nie wiadomo co.
Kochany Gosiaczku, prosto z mojego ulubionego miejsca na ziemi, czyli z Malediwów, pragnę złożyć Ci najserdeczniejsze, najsłodsze i najbardziej namiętne życzenia urodzinowe, prawie tak namiętne jak panowie z aplikacji na T. Życzę Ci dużo miłości, życzę Ci dużo wspaniałych przygód i dalekich podróży w najdalsze i najpiękniejsze zakątki świata. Życzę Ci, abyś zawsze miała miejsce na przeróżne słodkości, które napotkasz na swojej drodze. Jak również życzę Ci ukończenia najwyższego stopnia wtajemniczenia w jodze i abyś nigdy nie przestawała marzyć. Jesteś wspaniałą osobą i moją najwierniejszą i najlepszą przyjaciółką, za co bardzo Ci dziękuję. Życzę Ci wspaniałych urodzin, no i żeby te trzydzieste urodziny były niezapomniane i wyjątkowe. Buziaczki kochana, sto lat, wszystkiego najlepszego.
Cześć kochana, z okazji Twoich urodzin chciałam Ci życzyć wszystkiego co najlepsze, żebyś dalej podążała swoją ścieżką w stronę szczęścia, yy, no i żebyś się nie zmieniała. No, co mogę więcej powiedzieć? Wysyłam buziaki z yy, andaluzyjskiej plaży. Yy, trzymaj się ciepło i starzej się z godnością.
Kochana Gosiu, wszystkiego najlepszego z okazji trzydziestych urodzin. Życzymy Ci spełnienia marzeń, żebyś znalazła swoje szczęście na ziemi. Gorące buziaki przesyła Magda i Polcia. Polcia? Polcia? Pomachamy? Cześć!
Pani Gosiu, z okazji bardzo ważnych urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego z trochę innej perspektywy Londynu i mam nadzieję, że się tu niedługo zobaczymy.
Ahoj! pierwszego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Kochany Gosiaczku, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo, dużo, dużo zdrowia. Wspaniałych przyjaciół, którzy zawsze będą stać blisko Ciebie. Podróży tych bliskich i dalekich. I szczęścia, szeroko pojętego. To, co rozumiesz przez pojęcie szczęście, niech Ci zawsze towarzyszy, będzie tu, teraz i na zawsze. Ze słonecznego Krakowa nadaje Krzysztof Szczepański. Pozdrawiam serdecznie. Buziaki.
Gosiu, życzymy Ci wszystkiego najlepszego z Albanii. To jest Albania. Widzisz Albanię? Czy widzisz jakieś Mercedesy? Jeżeli widzisz Mercedesy, to, jest, Albania.
To znaczy, to jest Albania.
Tak, to jestem ja w Albanii, a to jest Justyna w Albanii. Wszystkiego najlepszego.
Gosia kochana, ja już spełniłem swoje marzenia, pora na twoje.
Zdrówko. Zdrówko.
Gosiaczku, kochanie, wszystkiego najlepszego Saudi Arabia. <laughs> sto lat, kochana. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i bardzo mało turnaroundów. Tutaj. Pa.
Happy birthday, Gosia. Can't wait to see you on the other side of the world soon. Jeden.
Wszystkiego najlepszego, Gosia, z okazji osiemnastych urodzin. Ćwiczymy, żeby pojechać z tobą, może popływać na Malediwach.
Kochana, nie będę Ci życzyć podróży dookoła świata, bo chyba już masz to ze sobą. Życzę Ci, żebyś nas wciąż zarażała swoją pasją. Bądź zawsze tak samo promienna i uśmiechnięta. Buziaki.
Gosia, w tak poważną uroczystość przekraczania progu dorosłości życzę Ci wszystkiego co najlepsze, niezapomnianych przygód, przepięknych podróży, wielkiej miłości, spełnienia marzeń. Sto lat, kochana.
Cześć Małgorzato, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
On this special day, I wish you all the very best, all the joy you can ever have. Remain so positive, generous, wonderful, and beautiful person as you are. I hope all your birthday wishes will come true very, very soon. Enjoy your life every single day. Happy birthday, Gosia!
Hey Gosia,
Hi Gosia, happy birthday.
Enjoy it.
Let's hope for more classes. Okay?
Exactly.
Kisses.
Kisses.
All the best. Bye.
Hello! Happy birthday, Gosia!
Happy birthday, Gosia!
Habibi Gosiu, wszystkiego najlepszego! No, dawaj.
Wszystkiego najlepszego, Gosia. Sto lat!
Happy birthday, Gosia. La mulți ani. I wish for you a wonderful life full of uh, amazing adventures and extraordinary people around you. I already miss you, and I hope that this day will be the best day in your life. Kisses!
Very happy birthday, Gosia. I wish you all the best. And I'm so happy that I had this opportunity to tell you happy birthday. I thank Christina as well. I love you so much. And I'm telling you in Farsi as well. Tavalludet Mubarak Azizam. You're so dear to me.
Hi Gosia Gosia, this is Hiromi-san. I wish you surprised. I'm in Belgrade in Serbia right now. Anyway, happy birthday. Hope you have a wonderful day because this is special years for our life. Wish you all the best. I really hope to fly with you soon. Really. Miss you. Arigato. Mm.
Gosieńko kochana, tutaj z naszego pięknego Airbusa trzysta osiemdziesiąt. Z okazji Twoich zbliżających się trzydziestych urodzin chciałam Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Zdrówka, szczęścia, miłości i jeszcze więcej podróży. Twoje zdrowie.
สุขสันต์วันเกิดค่ะกอชา
新年快乐，么么哒。
Happy birthday, Gosia.
Gosia, hello. Happy birthday to you. 생일 축하합니다.
Hello, Gosia. It's me, Yogita. I would like to wish you happy birthday. You live hundred years and um, it's your day. Enjoy. Bye.
Hi, Gosia. Happy birthday.
La mulți ani, Gosia. Happy birthday, and I hope all your wishes, all your wishes will come true. And
Um, I wish you fly high like us all the time, wherever your soul wants. Kisses from Qatar Airways.
Cześć, kochana moja, jak się masz? Młoda, piękna, trzydziestoletnia, świat stoi przed tobą otworem. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień spędzasz doskonale, że dostarczy ci niezapomnianych wrażeń na najbliższe trzydzieści lat. A ja przy okazji twoich urodzin, tych szczególnych właśnie, chciałabym ci życzyć dużo zdrowia, dużo radości, spełniania marzeń i spełnienia marzeń i dużo szczęścia, ale nad tym sama pracujesz, więc o to się nie martwię. I wszystkiego, czego sobie tylko życzysz, żeby mogło się spełnić. Tego, żebyś miała wokół siebie dużo dobrych ludzi i żeby byli dla ciebie tak, jak ty jesteś dla mnie. Wszędzie, niezależnie od tego, w jakim kraju, na jakim kontynencie, ani na jakiej półkuli. Kochana, dziękuję ci bardzo za to, kim jesteś, jaka jesteś i że zawsze jesteś. Jesteś niesamowitą kobietą. Mądrą, inteligentną, zaradną, odważną, ambitną i po prostu mogłabym wymieniać jeszcze godzinami jaką, ale dzięki tobie uczę się każdego dnia, jak być lepszym człowiekiem. I bardzo ci za to dziękuję. Jestem szalenie wdzięczna losowi, nie wiem komu, chyba <laughs> najbardziej tobie, że ktoś taki jak ty jest moim przyjacielem. To dla mnie naprawdę zaszczyt, jestem bardzo dumna. Kochana, wszystkiego, wszystkiego dobrego z okazji twoich urodzin. Baw się dobrze, szalej do rana, a mam nadzieję, że już niebawem będziemy miały okazję razem uczcić odpowiednio to wydarzenie ważne. Ściskam cię mocno i przesyłam moc buziaków i uścisków urodzinowych z Pabianic. Buziaki, pa!
Cześć Gosieńko, życzenia miały być z zamku w Windsor, no ale niestety Ela nie miała wolnego terminu, żeby mnie wcisnąć. Później koncepcja była, miała być spod zamku w Windsor. Niestety oczywiście angielska pogoda mi też do tego nie sprzyjała. Więc jest w Windsor, ale z mieszkania w Windsor. <laughs> Więc zdrówka, szczęścia, wszystkiego najlepszego, um, dużo podróży, nowych podróży, nowych miejsc, uśmiechu na co dzień i spełnienia najskrytszych Twoich marzeń, żeby wszystko Ci się poukładało tak, jak sobie tego życzysz. No i żebyśmy się zawsze często widywały na, może być i angielska herbatka o godzinie piątej w Anglii. Trzymaj się, wszystkiego dobrego, kochana.
Hej Gosiu, najlepsze życzenia zdrowia, uśmiechu, spełnienia marzeń, niezapomnianych podróży, samych sukcesów zarówno w życiu zawodowym, naukowym, jak i prywatnym.
Miłej załogi, z którą dobrze się pracuje i przesympatycznych klientów, którzy nie będą narzekali. Wszystkiego najlepszego, sto lat!
Hi Gosia, on this special occasion I would like to say happy birthday. I hope you're gonna have a blast and uh, may all your wishes come true. I know how it important it is to you because I know how important it is for me and for everyone. So have a blast, sweetheart.
Gosiu, z okazji trzydziestych urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń i planów, determinacji i odwagi w realizacji, no i dużo radości każdego dnia. Buziaczki.
One, two, three, start!
Happy birthday, Gosia! I'm not singing, just greet. No, she said just greet. Just greet.
One, two, three, start!
Happy birthday, Gosia!